Jesteśmy w parku kalistenicznym przy Kasprowicza we Wrocławiu. Tutaj stworzy się historia.
Zobaczymy, czy się stworzy. Będę po- próbował pokazać wszystkie ćwiczenia, które mnie uczył przez jakiś czas mój trener. I zobaczymy, czy wykonam to prawidłowo.
W ogóle jadąc tutaj wpadliśmy na taki pomysł, że oznaczymy na Instagramie odpowiednim hashtagiem fit oldboy challenge i będziecie mogli oznaczać siebie, jeżeli uda Wam się oczywiście powtórzyć te ćwiczenia, które zrobi Oldboy.
Jestem ciekawy, czy wszystko zrobię, co trzeba.
Nie masz wyjścia. <laughs> Ty się nie opalisz. Dobra, krótka rozgrzewka i lecimy z tematem. Dziś troszkę takich zwinnościowo-akrobatycznych ćwiczeń. Siłowych troszkę też będzie. E, muscleup, wspieranie wychwytem, wymyk, odmyk, e, pompki na poręczach, wiosłowanie na poręczach, podciągnięcia. Także
Jak się uda, oczywiście. Wszystko wykonać.
musi się udać. Dobra, co? Zaczynamy.
I jak poszło?
No, ty super. Już jesteśmy po treningu. E, efekty ocenicie sami. Możecie dać znać w komentarzach, czy Oldboy dał radę. Przypominam, że ma sześćdziesiąt pięć lat. I czy <laughs> na razie w przyszłym roku będzie sześćdziesiąt sześć.
Na razie.
E, I czy ja na jego tle nie wyglądałem zbyt blado. Także pakujemy się do fury i co, do następnego treningu.